Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z zawodów driftingowych. My jesteśmy w drodze do Kietrza, czyli trzecia runda zawodów driftingowych Drift Open. Jesteśmy już trzysta kilometrów w trasie, jedzie z nami Mateusz Smoła, czyli osobnik, którego widzieliście już na odcinku z Kielc. Runda w Kietrzu na pewno będzie ciekawa, bo nie jest to typowa runda Drift Open, tylko naprawdę fajne, duże wydarzenie motoryzacyjne. Także widzimy się na miejscu.
Dog, hot dog, hot dog, mniam, mniam, mniam.
Tak, słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce, yy, do Kietrza. Nie jest to nasz pierwszy raz tutaj, ale pierwszy raz na tym torze. Znajdujemy się chyba na największym w Polsce yy, kombinacie rolnym. I właśnie tutaj znajduje się tor. Tak jak rundę uliczną bardzo lubiłem, to tu tego toru nie znam, także chodźcie ze mną zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Takie pierwsze, pierwsze wrażenia z nowego toru to będą. No to powiem wam, będzie ciasno, nie? Chodźcie zobaczyć, jak to tam wygląda, ale no margines błędu tu nie będzie wielki. Tata, to jest już tor, nie? Tutaj widać, jak dolali nawet betonu w razie czego, ale nie wiem, czy to wiele uchroni. Ja nie wiem, co my jeszcze robimy, to jest siódma dwanaście, my powinniśmy dawno gokarda mieć tu odpalone i jeść testować.
O, ale go-kart by tutaj się...
<laughs> I fajnie, bo jest bardzo równo. Tylko że to jest to, tu jest beton, a tam jest asfalt.
Tak, zmiana nawierzchni będzie, może być zjadliwa.
Zmiana nawierzchni, tu jest kałuża na wejściu, jeszcze zaraz po przejściu z betonu, przy trybunach, no ale to się rozjeździ i może wyschnie też do południa.
Z której strony jest wjazd? Gdzie jest?
Tamtej.
Czyli tam się rozpoczyna? Tam z pomiędzy tych budynków?
Tam jest start, tu, wtedy tutaj, tu lecisz, przekładka tutaj i tam pod tą ścianę wchodzisz i no tam gdzieś chyba koniec będzie. Nie wiem, bo tego też nie widać nigdzie na tych, na rysunkach. Lampę palo, to widać, że ludzie mają pieniądze.
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. O M G, booty like Kylie, but shouty Taiwanese. Did you see her on the magazine and Times Square on the screens? Just like Ree, Fenty on my cheeks, savage on his D.
Dobrze, jesteśmy już na półmetku rozstawiania się. Jestem zajebiście zadowolony, bo zajęło nam to trzy godziny, gdzie normalnie maksimum zajmuje godzinę, ale mamy docelowe miejsce, mamy balkonik, kurwa leżaczki. Stanę do projektora, proszę ja ciebie, tylko kibel nie jest blisko chyba, bo tam był zaraz obok, a tutaj lipa jest. Jebie jak na wysypisku u nas, na zielniku jakimś, jak to tam się nazywa? Kompostownik, o, kompostownik, to jest ta nazwa. I za cztery godziny zaczynamy treningi, także przygotujemy tu sobie wszystko, założymy jakąś ładną ściankę, żeby tu nas zboczeńcy nie podglądali i będzie zajebiście.
Back for the picture. Bitch, I drip like liquor. Pussy in the floor, stay wet like a river.
Baby gon' shine like glitter. Looking at the baddest of them all in the mirror. Now, now, now every bitch on the block is gonna copy. Don't need to tell them to stop. They couldn't top.
Okej, tutaj mamy inicjację. Proszę, ta linia, co jest tutaj narysowana, to jest dla lidera, nie może ją prze, przejeść, ok? To jest twój, twoje miejsce, gdzie możesz inicjować, nie więcej.
Słuchaj, wielkość nie ma znaczenia.
Nie?
Jak pojedziecie sprawną linię, ja myślę, że bez problemu się to uda. W stylu będzie umiejętność tego naśladować.
Zrozumcie teraz temat, że ja przez około półtorej godziny zrobiłem jedno okrążenie, po czym wpuścili klasę Pro Am, bo jest czterdziestu zawodników. To rozumiecie, jakie to są kpiny? Także tata poszedł odebrać pięćset złotych z powrotem, ja rezygnuję z treningu.
Tak było, kurwa. To był jego pierwszy przejazd na dzisiejszym dniu. Tak jest.
Adrenalina była podniesiona, to się wyżyć musiałem, nie? trzysta sześćdziesiąt nawet na wyjściu pierdolnąłem.
Ja chciałem powiedzieć, że trzysta sześćdziesiąt musiałeś wypracować gdzieś, nie?
Opony trzeba było dokończyć, Jacku. A właśnie, jak już jest z nami Jacek, zobaczcie, to jest nasz kietrzański wojownik, który jest organizatorem tego całego zamieszania.
Yeah! W tym roku mamy pierwszy rok festiwalu Grania na końcu świata, bo mamy dziennie dwa koncerty przez trzy dni i myślę, że to jest piękny rok, piękna pogoda na zaczęcie ciągnięcia czegoś przez następne lata. Tym bardziej, że publiczność w Kietrzu kocha drift, kocha koncerty, a włodarze sprzyjają.
A ludzie w Kietrzu to jest naprawdę inny świat. Tutaj, no ja na ostatniej rundzie znalazłem się u kogoś w mieszkaniu o drugiej w nocy, bo mnie na kolację zaprosili i dzieci budzili, że drifter jest w domu.
Będzie wielu ludzi się naprawdę angażuje, słuchaj.
Tak.
Tak z serca, po prostu chcą.
Także w imieniu wszystkich dziękujemy Ci, Jacku.
Cześć. Po...
Naprawdę cieszę się, że mogę tu przyjeżdżać.
Powodzenia jutro.
Dzięk- nie dziękuję.
Znaczy, ja dostajesz wpierdol i tak.
A, nawzajem. Ale to dopiero w finale A się widzimy.
Tak, tak, ja mam nadzieję.
No, także widzicie, klimat tu jest naprawdę świetny. Są pewne niedociągnięcia, tak jak też widzieliście ze strony organizatorów Drift Open, ale Jacek dał mi możliwość zrobienia drugiego przejazdu treningowego, który ocencie sami jak wyszedł, ale czuję, że złapałem wszystkie zony.
Ja ci nagrałem tam.
Jeszcze ta L trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt na końcu to było podsumowanie całości. <laughs> Słuchajcie, rozpoczynamy drugi dzień w Kietrzu zawodów driftingowych Drift Open. Wczoraj niestety po powrocie do mieszkania byliśmy tak wyrąbani po tym braku snu przez dwadzieścia cztery godziny, że stwierdziliśmy, że idziemy spać, wszyscy zostali jak małe dzieci. Powiem wam tak, po pierwsze, duży plus dla organizatorów, że zrozumieli swój błąd z wczorajszych treningów, że, że podzielili nas na klasy w dzisiejszych treningach, że zwrócą wszystkim wpisowe za wczorajsze treningi, to jest na ogromny plus. Fajnie, że zrozumieli swój błąd. A my co? My mamy już przygotowane autko, mamy zmienione koła i za chwilkę będziemy się już ubierać do startu. W tym czasie idziemy pooglądać sobie przejazdy klasy Pro. Yy, zobaczymy sobie, jak nasi koledzy sobie radzą na trasie w parach i następnie zobaczymy, jak wyjdzie to nam.
Hey, stand up guy, boy, I'm ten toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. <laughs> Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay? Cause baby, I'm him, I be on ten. Two stepping in the party, I do not dance. Watch how I move, make it look easy. Counting up wins, that's part of the plan. Blackmail taking up my haters a C C. I can't fail, all my victories on my repeat. I'm knee deep, need a dub, best that you seek me. I'm too sick, yeah, I know I make it look easy.
Treningi klasy Pro się właśnie zakończyły, ja już jestem ubrany w swój strój bojowy. Pakuję się do auta, ustawiam się w kolejkę i w ciągu dwudziestu minut będę wykonywał swoje prze- pierwsze przejazdy punktow- punktowane, to jeszcze nie ten etap. Przejazdy punktowane będziemy mieli o piętnastej dziesięć. Przejazdy treningowe Yy, spróbuję sobie pojechać jednego, może dwa lidy i skupiam się przede wszystkim na chase'ie. Jak dobrze wiecie, nie jeżdżę treningów i o ile z leadem sobie zawsze radzę, to jednak brak tych treningów powoduje to, że w chase'ie różnie to bywa. Także postawiłem po prostu na to, że skoro auto już jest szybkie, trakcyjne, że te lidy wychodzą bardzo fajnie, to będę skupiał się teraz, żeby na tym szlifować jak najlepiej chase'a. Także ja pakuję się do auta i widzimy się na torze.
Down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Down, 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 down. Aye. Smoke up, that's in the blem. Free up the guys, then dip out the ends. Jump in the ride, then burn out the rims. Don't stop, don't clutch the boy, I'm at end. To the block, we up for events. Skin kept close, cause you plotting on them with the ticks on ten. Back in the back, that's on tap, all ready to go and jump in. Down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Down, they just think they are.
Słuchajcie, jesteśmy już po treningach. Mam uczucie takie, że zaraz zemdleję, jest tak gorąco. Treningi przebiegały w miarę spoko. Yy, jestem zadowolony, ale no muszę się wam do czegoś przyznać, bo poszedłem troszkę za szeroko po tym rondzie z sopków siana i chodźcie zobaczyć, co się odjebało. Dupa w trójkąt! <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co z tym chodzi, ale generalnie ten dupaszbart główny to jest ten, który przyjmuje ten największy strzał, a te elementy, które tu właśnie straciłem, to zachowały się tak, jak miały, sprawdziły swoją, spełniły swoją funkcję. To są takie crashpady, na których zadanie jest po prostu właśnie przyjąć ten strzał, podać się, żeby reszta auta nie ucierpiała.
Co ty masz?
Byłem go poszukać. No i znalazłem. Tak jest.
Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. forty dollars to show money, that's what they stole from me. Blow it all bone, and guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making the nose runny. She melted.
Jesteśmy już po briefingu, okazało się, że szczęście w tym sezonie mnie nie opuszcza, będę jechał znowu Bajrana, także przejazd solo, więc zależy wszystko ode mnie, czy mi się to uda, czy się nie uda. W czasie briefingu chłopaki zajęli się naprawą tyłu Mustanga. Fajnie też, że nasze rozwiązanie z crashpadami zadziałało, bo jak widzicie, dotąd są ślady, gdzie mi dupa wleciała, błotnik jest cały i przez to, że mamy właśnie te crashpady i ta dupa jest cała taka lekka i elastyczna, to przez to nie odbiło mnie i nie uszkodziłem przodu, co w przypadku tyłu, który jest metalowy na przykład, no to skutkuje tym, że kiedy od twardej odbi- odbi- powierzchni odbijemy się tyłem, wpadamy od razu przodem i mamy rozwalony zarówno jak i tył, tak i przód auta. Także czekamy teraz na swoje przejazdy, myślę, że jakieś cztery godziny na pewno to zajmie, także ja ściągam kombinezon i idę trochę wychillować, bo jest tak ciepło, że mam ochotę zemdleć w tym aucie, nie? Do zobaczenia w dalszej części.
Jak mogłem tak spierdolić na koniec?
No. Przestań, by zobaczył to inne
Ja pierdolę, no dobrze było,
pierdolę.
Ale
Ale co poszło nie tak? Kierowca.
Tory były złe i szyny były złe.
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time. First to escape when this shit goes down and these motherfucking clowns finna finish mine. Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim's on cause it's cold in the wintertime. I'm a boss, yeah, you know that I'm finna shine. Got the money in the bank like it's intertwined.
Słuchajcie, jestem już po moim przejeździe Bajran, zdobyłem podczas niego osiemdziesiąt jeden punktów. I teraz tak, wydaje się to dobrze, ale udało mi się przez to zająć czwarte miejsce. Przeciwnik nade mną ma osiemdziesiąt dwa. A co za tym idzie? Jutro nie jadę Bajrana. To sześć dodatkowych punktów, które mógłbym odebrać za darmo. Tak będę musiał o nie powalczyć. Z kim? Jeszcze nie wiem. To się okaże dopiero po wieczornych wynikach kwalifikacji. Yy, jeśli chodzi o sam przejazd, jak mam siebie ocenić subiektywnie, no to tak, poprawiłem błędy, które miałem na treningu na pewno, ale uważam, że przez tą delikatną kolizję, którą miałem podczas treningów z Kamilem Sikorą, w którym właśnie to zgubiłem część swojego tyłu, to ta strefa przy tych balotach sprawiła, że gdzieś tam ta podświadomość, że mam trochę więcej ciśnienia, bo dopompowałem sobie trochę, żeby się pobawić tym autem, no że znowu zepsuję sobie cały przejazd przez to, że gdzieś zahaczę, ale finalnie osiemdziesiąt jeden punktów, ta zona nie była w pełni wypełniona, tylko gdzieś tam w, w środkowej części znalazłem się już na wewnętrznej linii zony. Poza tym jestem bardzo zadowolony, za chwilę przebieram się już w normalne ciuchy i idziemy na koncerty.
No cześć, Pimpek. Dobra, dawać mi pedigree.
<laughs>
You would be a little, you would be a little. You would be a little, you would be a little.
Nie, nie wiemy jeszcze, co się dzieje, bo coś, coś po prostu klepie w silniku i próbujemy znaleźć, co to jest. Ale to jeszcze, jeszcze na razie nic nie wiadomo. Ja wiem, co go przyklinowało!
Grzechotka kurwa jest na wale, czy nie?
Grzechotka jest na wale na sto procent.
Wypadła chyba.
Leży na ziemi, no. A ty jej nie ściągnąłeś?
Tak.
Kurwa, teraz już mówię, już, już wiem, co go przyklinowało.
No kurwa, bo taki był dźwięk z dupy, dobra, odpal go. Wiesz, to kurwa wasze strzelanie to was kiedyś utopi, nie? Wiesz o tym? Bo on, on na bombie mógł zrobić tak, że mu spadła kurwa laska pod dźwigienkę, nie, nie w miejsce, gdzie powinna być. To ci zacznie, to ci zacznie z automatu napierdalać, a później wskoczyło.
Pożyczam.
Kurwa, teraz nie kombinujcie, bo on chodzi. Teraz chodzi normalnie, pracuje tak jak zwykle kurwa L S napierdalające wałkiem dużym, no.
No normalnie, no zaczął normalnie.
Mateusz z powodu awarii już niestety nie pojedzie. A my co? My czekamy jeszcze skromne pięć sześć godzin do swoich przejazdów.
I już!
Chcieliśmy sobie na projektorku odpalić, ale troszkę za jasno, więc posiłkujemy się laptopem i podziwiamy, podziwiamy przejazdy klasy Pro, chociaż na razie to wygląda bardzo ciężko i obawiam się, że nasze warunki też będą tak samo ciężkie i no będzie walka, będzie walka.
I będzie ciężko.
Będzie ciężko.
Ogólnie będzie ciężko i będzie ciężko.
Ale Mateusz się nie przejmuje.
A Matie, a ty...
Nie, ja w deszczu nie jeżdżę.
Co?
Szkoda fury.
Nie, bo ja nie mam wycieraczek działających, także nie będę w deszczu jeździł.
A, to bez sensu.
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I get respected, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next, shit. Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I get respected, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next, shit. I got a
Słuchajcie, no rozgrzewałem opony i w pewnym momencie zacząłem czuć mocno olej, że dym leci spod maski, więc się szybko zatrzymałem, przybiegł Arek, no i chłopaki działają teraz z naprawą, nawet do końca nie wiem, co się stało, chyba gdzieś spod pokrywy olej wyleciał czy coś i działają, żebym mógł jak najszybciej nim pojechać, ale w razie czego Mateusz Smoła też rozgrzewał już swój samochód, że w razie czego pojadę jego autem, chociaż y, pierwszy przejazd. No zobaczymy. Fajnie by było jeszcze zrobić te dwa za- zapoznawcze na sprawdzenie warunków, ale nie wiem, czy to się uda, bo nie wiem jeszcze, jaka jest kolejka nawet do, do końca.
They know it's my time, they ain't seen the numbers, I swear that they blind. But that's how it goes, I know when I'm close. Need me the flowers, not talking no roses. Whipping this Chevy, I Need me to ghost. I need the money for me and my bros. Ice in my veins, I swear that it's froze. They know when it's heat, it's like right out the stove. Way that I'm shooting, they think I'm a pro. I told them so much that they really should know that's real. Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, we should sing it loud, yeah. I can't respect it. I'm in the gym, but I ain't flexing. Came from a forward, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next. Shit.
Zajebiście! Zajebiście!
But they don't move like gangsters. Why do they act like gangsters?
Pojebany ten
But they don't move like gangsters. Why do they rap like gangsters? But they don't move like gangsters.
Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The coop's gone clear. Got the heart from the bass to the snares, but the word is what's keeping them here. Word to my peers. The work don't stop till the top. Think it's resting, but we're not. I spread the message and it's love. I get the S and the P and the R from above. I see them restless with the keys and their palm for the bump. A bit of grinding up the herb is what I'm on. Shouts go out to mums. This one is the icy one. Go get the long johns. fifty grand in London, if it's on, then I'm on. I know they feel it when I spit, it's like the Missy song. Shut your noise. Silence when I run the voice. In your ears, open your mind.
Why do they talk like gangsters? But they don't move like gangsters. Why do they walk like gangsters? But they don't move like gangsters. Why do they act like gangsters? But they don't move like gangsters. Why do they rap like gangsters? But they don't move like gangsters.
Tell your favorite rapper that I'm here, not to clash, I'm gonna collab a lot this year. Maxing out the bank, don't need no gloves or mask for that. I got this yappy here, it with the tracks they want to hear. Been this way for years. Still they send the messages in bubbles. Was this really meant or was it not for? Can't connect the dots, I got this smelly in my pocket, I forgot, yo. Strictly high grade and that's the motto. Unless the plug is off, oh. Don't do O Zs, not the other lab and left alone to be my own skis. Now they clock on. Race to the bottom.
I see it all, I know my options. Never gonna stop unless I often. Not Billy Amanda, you're dealing with me and the beast, a different beast. Not feeling the average, I come with the elegant steez and do as I please. I am a mountain to a molehill. Highlight the show real. Love me cause I'm so real.
Gangsters, but they don't move like gangsters. Why do they walk like gangsters? But they don't move like gangsters. Why do they act like gangsters? But they don't move like gangsters. Why do they rap like gangsters? But they don't move like gangsters.
Zwycięzcą siedemdziesiątej czwartej rundy Drift Open Kombinat Kietrz zostaje Kuba Dudek!
Mamy to! Mamy to, kurwa!
A na drugim miejscu dla kietrzańskiej publiczności. Dziękuję, że byliście z nami.
Kurwa, ale zajebiście.
Żegnamy się powoli z widzami Motowizji.
Ja już miałem wyjebane, ja mogłem być drugi, ale że jestem pierwszy, to jest perfekcja, nie?
Zostaniemy z wami jeszcze z tym kietrzańską publicznością i zrobimy ceremonią.
Flex, Lotny, Krypka, Euroland.
Panie prezesie, jest pan jakby u siebie, a tak jakby nie u siebie.
Ale będę mógł w końcu kebaba dokończyć.
Bo
Kuba Dudek! Właśnie tak, oto najlepsi z najlepszych w klasie Masters. Na miejscu trzecim Kamil Sikora. Na miejscu drugim Artur Hawrylenko i zwycięzca Jakub Dudek. Jeszcze raz poproszę o wielkie, wielkie oklaski dla klasy Masters. To oni przed wami, najlepsi.
Słuchajcie, mamy to. Tradycji stało się zadość, nowa trasa w Kietrzu. Zwycięstwo należy do mnie, pierwsze miejsce, siedemdziesiąta czwarta runda Drift Open. Warunki były straszne, ale to pokazało, że mam na tyle umiejętności, żeby wygrać te zawody niezależnie od tego, co mnie spotka. Nie przejechałem próbnych przejazdów, ponieważ mieliśmy wyciek oleju. Głos mi się już kończy. No, jestem zadowolony cholernie, dziękuję całej ekipie, bo to tak naprawdę też dzięki nim to zwycięstwo było możliwe. Dziękuję wszystkim sponsorom i widzimy się na następnej rundzie, a my pakujemy się i wracamy do domu.